Siema, siema, z tej strony Promios Gaming. Dzisiaj gramy w War Thunder Mobile. Dzisiaj musimy zdobyć jakikolwiek samolot. I nie, że my latamy od razu nim, bo tu mamy tylko statki i czołgi. Tylko w czołgach jest taka funkcja, że można wysłać samolot i dopóki cię nie rozwalą, albo ciebie nie rozwalą jako samolot, albo jako czołg, albo się nie rozbijesz, to będziesz latał samolotem. No i bombowiec chyba ma z 5 bomb, gdzieś tak. Myśliwiec ma z jedną, więc jak będziemy mogli tylko myśliwca i rzucę tą bombę, to zrobimy kamikadze, bo oczywiście cały czas mam znak japoński, nie wiadomo czemu. Już wam pokażę, czym gram. M4A2. Myślałem M4A1. Jest M4A1! To jest broń! Dobra, no to będziemy zaczynać. Ja wam zatrzymam, żeby... Dobra, jestem po ładowaniu, to trwał chyba z 10 minut. Mam słaby internet. Będzie 27 na ten. Jaka tam armata? Mamy tego gościa! Jakbyście nie wiedzieli, jaki to jest czołg, to jest taki czołg denerwujący, kiedy nie ma go na teamie. A widzicie, tu macie samoloty, a tu macie artylerię. To jest taki fajny czołg, kiedy wy go macie, a jak nie, właśnie ten. A jak go nie masz, to jest beznadziejny. Dlaczego? No bo on ma rakiety. A rakiety wiadomo, że są zajebiste. Co oni tam mają? Skąd? Oj, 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 no to chyba przegramy. O, jest. Ktoś? Jak? Jak? Jakim cudem? Dobra, zobaczmy. No. Aha!
Jeszcze mam tylko jedno życie. Nie wiem, jakim cudem. Nie wiem, jakim cudem gościu mnie rozwalił. Przecież on nie miał armor piercing. No to przegramy. O! Boom! Rozwalony został? Nie, jeszcze nie. Go rozwaliłem czy kto? Boom! Dobra, został rozwalony. Już tu będzie. To mi się nie chce skoczyć. Dobra, czekam, aż się naprawię. Nie wiem, czy w tej rundzie zdobędziemy bombowca albo myśliwca, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, już jedziemy. Ale rozwaliłem go na szczęście. Chyba wiem, czemu gościu mnie rozwalił. Bo ja w ogóle sobie zapomniałem czołgu ulepszyć. BUM! O kurde, gościu mnie zasłania. Nie znoszę takich gościów, którzy chcą cały czas mieć killa. Jak mogliście widzieć, to samolot leciał i rozwalał. Gościu w ogóle w ciemno no. Tam nic nie widać. Właśnie przeleciał przed chwilą samolot. O! Kurde. O. Dawaj. Tu ktoś by... Właśnie chciałem się do niego obrócić.
Kurde. Co chyba już nie mamy w ogóle żyć. Nie. To był beznadziejna runda. Musimy zagrać jeszcze raz, ale będę musiał sobie upgrade'ować czołga, więc... Widzimy się po upgrade'owaniu mojego czołga. Dobra, jestem po upgrade'owaniu. Zobaczę, czy mam jeszcze nic. Jestem po upgrade'owaniu. Muszę zobaczyć, ile kosztuje ten czołg. A nie, nie jest na czwarty level. Jestem dopiero na <coughs> drugim, no to znowu zaczynam. Kurde, ile to może trwać? No to znowu. Widzimy się. Dobra, jestem znowu, to chyba trwało z 2 minuty teraz. Po prostu tam, gdzie jesteśmy, jest słaby internet. O, to jest moja ulubiona mapa na samoloty. I to jest moja szczęśliwa mapa na samoloty. Bo zawsze muszę zdobyć jednego. No może nie zawsze zdobędę. Chyba że zawsze kiedy nagrałem, to nie dostanę. Dobra, no to chyba chcę jest najbliżej. Nie wiadomo, czy... Ojej, coś tam jest. Czy... BUM! Bonsai! Kurde, skąd? No właśnie nie znoszę tego czołga. Ale kiedy... No właśnie, to jest ten czołg z rakietami. Dlatego go nie znoszę. Co? Jak gościu ma takiego dobrego aima? Bo dlatego nie znoszę te czołgi. Dobra, no to znowu lecimy. Dobra, znowu lecimy na C, bo powiem szczerze, to jest najwięcej osób. Ja chcę rozwalić tego gościa. Ja chcę zemsty. Tam jest ten gościu. O, dobra! Mamy samolot! Czyli już mamy, widzicie? I możemy, jak mówiłem, bombowiec.
Jak mówiłem. Bombowiec ma 5, a myśliwiec ma 1. Czyli to. Bum, rozwalony. I widzicie? Kurde, nie zdążyłem. Czyli już mamy załat... Bum! Bum! Rozwalony i znowu. Ha. I znowu nawalamy. Dlatego kocham nawalać w myśliwce, znaczy w bombowce, bo tu.
Ej. Pakuj to.
Ja jestem spakowany. Dlatego kocham nawalać w bombowce, dlatego że one jak w prawdziwym nie mają te tylne działka.
Pakuj się.
Ja jestem spakowany.
Jesteś pewien?
Tak.
Ja widzę twoich psy.
Robimy kamikadze! Bum! Nie dostał niestety. A trochę. Ojej, wiedziałem. Wiedziałem, że ktoś mnie rozwali. Po prostu wiedziałem. Ha, ktoś się rozwalił. No to misja na dzisiejszy odcinek jest zrobiona. Może w następnym będziemy tryhardowali na bombowiec. Jeszcze zobaczę, co mi się udało zrobić. Dobra, co zdobyłem? No to jest pytanie. Żadnego, no, nie no, jakieś nowe czołgi zdobyłem. Upgrade'y. No to tyle na dzisiejszy odcinek, widzowie. Pamiętajcie, subskrybujcie mnie i moich kolegów. Link do nich, ich nazwy będą w opisie. No to do widzenia.